Poznajmy chóry anielskie. Modlitwa do dziewięciu chórów aniołów. Serafini żarliwi, rozżarzcie mnie. Cherubini najmądrzejsi, nauczajcie mnie. Trony najwyższe, uspokójcie mnie. Panowania najwznioślejsze, rozkazujcie mi. Moce niebieskie, wzmacniajcie mnie. Potęgi niezwyciężone, brońcie mnie. Zwierzchności najwyższe, rządźcie mną. Archaniołowie najdostojniejsi, prowadźcie mnie. Aniołowie Najświętsi, strzeżcie mnie, abym potrafił służyć, błogosławić i wysławiać Najświętszą Trójcę, teraz i na wieki wieków. Amen. Aniołowie nie są w równej liczbie w każdym chórze. Według nauczania teologicznego, im chór jest wyższy, tym liczniejsze są duchy, które go tworzą. Tak więc serafini są o wiele liczniejsi niż cherubini, ponieważ obszerniej reprezentują doskonałości i działania Boże. Pan Bóg kocha jako miłosierdzie, mówi święty Bernard. Serafin jest odblaskiem tej miłości. Pan Bóg poznaje jako prawda. Cherubin jest odblaskiem tej prawdy. Pan Bóg sądzi jako sprawiedliwość. Trony są odblaskiem tej sprawiedliwości. Pan Bóg panuje jako majestat. Panowania są odblaskiem tego majestatu. Pan Bóg działa jako moc. Moce uczestniczą w tej Bożej potędze. Pan Bóg broni jako ocalenie. Potęgi je odzwierciedlają. Pan Bóg rządzi jako książę. Księstwa uczestniczą w tej Bożej zasadzie. Pan Bóg objawia jako światło. Archaniołowie odbijają to Boże światło. Pan Bóg wspiera jako tkliwość. Anioł spoczywa w tej niewyrażalnej dobroci. Amen. Któż jak Bóg?